Cześć, witam was, z tej strony Roxron. A to jest nasz dom. A to jest następny odcinek Minecrafta z modami oczywiście. O, gdzie to mamy? Ja bo zaraz mi zabiję, wiecie, to jest takie niebezpieczne. Tego zjedzmy sobie kromy. Raczej kotleta. I tak, mam dom. Mam dom, nie jestem bezdomny już. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć. No nie wiem, co mogę powiedzieć. Tak, to co tu widzicie, to nie jest żadna jakaś moja budowla i tak dalej, tylko to meteor spadł po prostu z nieba, taką fajną animację miał, nawet nie wiedziałem. I to jest Ars Magiki Moonstone i on jest, no całkiem raczej można się domyślić, że rzadki, bo skoro spadł z nieba, no to chyba jest wartościowy. Tak, mamy wnętrze domu, taka mini farma trzciny, żeby już tam trochę było szybciej. Do przodu był z tą trzciną, mam dwa plecaki. To mi się udało nazbierać, a to mi się udało wykopać. Sobie tak posiedziałem dwie nocy w kopalni. Coś tam mam. I tak. To tak, jak zrobiłem na przykład takie deski. Jest to mod Chisel, czy jak się tam mówi. I to jest mod, który nam po prostu daje takie urządzonko, takie magiczne tu. I to magiczne urządzonko, jeśli wsadzimy sobie tutaj na przykład takie deski, to te deski możemy sobie zamienić, widzicie, na ten. I to jest za darmo, tylko to narzędzie się tam trochę chyba psuje. I to sobie zamieniamy, jakieś tam chcemy, brzydkie, ładne, nie wiem. No i to jest fajne. Bierzmy. O, mamy chyba czuczu. Czuczu? Czuczu? O, patrzcie, czuczu. To jest mój ziom. Czuczu. Łup! Było cięcie. Tak, było cięcie i nie wiem, co robiłem ostatnio, gdyż było to raczej długie cięcie. O, patrzcie, widzicie? Zmieniła nam się grafika tego Moonstone'a. To jest? Tak, Moonstone. Ja nie wiem, czemu mi nie pisze, bo ogólnie tak, od ostatniego cięcia była aktualizacja tej paczki i nie wiem, czemu nie ma napisane, czy jest, ale jestem ślepy. Nie, jest tylko owca. Nie ma napisane, jaki to jest blok, a to jest przydatne. I bez tego, no niestety, lipa, bo to się nawet sprzedaje. Nie wiem, i teraz mam taką mapkę, o taką. Ona się nazywa Opis. O, opis chyba, coś takiego. I nie wiem, co ja popsułem, że nie działa mi Nie wyświetlają się bloki. Coś, o, widzicie, mam nawet taką fajny podgląd. A co ja zrobiłem, że nie wyświetlają mi się... Tam jeszcze taką. Się zbliża zoom. Nie wiem, co ja po prostu zrobiłem. Czekajcie. W konfigu szybko zobaczę. Ale nawet nie wiem, jak to się nazywa. <laughs> Będzie problem trochę. Na pewno nie Ars Magica, nie to. Nie wiem, czy nie M. Może M właśnie. Nie wiem dużo z tego. Widzicie, to jest ta opis, ta modyfikacja. Insert. Nie wiem, dużo tego jest. Muszę zobaczyć. O, za dużo. Dobra, a jak M kliknę, ale to wyłączę, tak? Nie. Jakiś może Alt, Ctrl. Dobra, wiecie co, później się tym zajmę, bo teraz mam czas do dzisiaj odcinka. I myślę, że zrobimy w tym odcinku... Nie wiem co. Nie no, zrobimy w tym odcinku coś z Tinker's Constructów. Takiej modyfikacji. I jeszcze co mogę wam powiedzieć? Tak, mam, właściwie to kopię. Mam zbroję z lapisu. To się po prostu lapis się kładzie jak normalną zbroję. Mamy, to mi z zombiaka wypadło. Bardzo spoko. I co? I myślę, że trzeba będzie tak zaprowadzić na pewno te krowy do zagrody jakiejś, bo ich jest bardzo dużo. A można by zbierać ich, no ich odchody i można by to wziąć i robić z tego fertilizer. Czyli do szybszego wzrostu, tak? No to po prostu nawóz. Więc to też by się opłacało. Tym bardziej, że mamy krów dużo i w ogóle skóra i tak dalej, i tak dalej. Będzie się opłacało. No więc też to zrobimy. Na pewno. I co tu jeszcze mogę wam powiedzieć? No, doszło jakieś parę modów, bo teraz jest 182, a było 177. Przynajmniej ja sobie instaluję tam większość rekomendowanych. Czy wszystkie, jakie mogę rekomendowane instaluję, żeby było jak tego najwięcej. O, widzicie, mamy w ogóle jedną grafikę Sandstone'a, wcześniej to był taki kryształ. No trochę się zmieniło. Dobra, nie mamy za dużo czasu, więc ja od razu się wezmę za... To zebrałem z wioski, te marchewki, tak samo to. Co tu jeszcze?
Niejasnego może być, chyba nie. To tam mi wypadło, gdzieś tam znalazłem. Chyba tyle. Ten Block of Steel i ten Electrical Steel było w wiosce, w skrzynce. No. Teraz, aha, nie mam jeszcze tego. I też trzeba zrobić farmę drzewa automatyczną, no bo nasze zapasy tego zwykłego drzewa się kończą. Lipa trochę. Czekajcie, jak się robiło płotki? Chyba tak. Tak. I chyba tak jakoś, tak, dobra, będę. Tutaj będzie jakiś płotek. Że tyle starczy. Mam za dużo. Ale co to? Nie szkoda mi. Chyba. Tam mamy olejo. Silniko napęda olejo. I mamy... Tutaj są te Witchwoody, czy co to tam jakieś. A nie wiem. Nie piszę, no właśnie. I to jest trochę lipne. I myślę, że muszę to sobie włączyć z powrotem, bo się przyda na pewno. Więc poza nagraniem ja to postaram się obczaić. A, i krowa. Dobra. A, miałem zaciągać, ja miałem zabijać. Czekajcie, czy krowy się nadal zbożem? Tak, zboże nadal. Nie wiem, czy najpierw je do domu zaprowadzić. Bo najpierw powinienem zagrodę wybudować, źle zrobiłem. Czekajcie. Nasza zagroda będzie powiedzmy tu. Na razie. I tak. Pyk. Pyk. Ja to ogólnie zrobię takie... Nie wiem jaka wielkość, ale... Tak na oślep, no. To do zbierania to będzie tak. Dwie kratki do środka, to będzie miało być tu. W tym miejscu. To ma chyba taki zasięg, dlatego tak musi być. Ale płotków jednak nie starczy. Więc tutaj. Tutaj. No, trochę zabrakło. Dwóch płotków, no. Gdzie to jest chamstwo w państwie? Gdzie to już jest noc, trochę tak jest niebezpiecznie. A, zobaczcie, wiem. Czekajcie, wiecie co? Ty już mi nie uciekniesz? Chyba. Nie, raczej nie. I myślę, że muszę zrobić łóżko. Ale nie wiem, czy mam wełnę. Bo teraz noc denerwuje. Bo ona w ogóle nie pomaga w niczym na razie, tylko denerwuje. Ale mam zamiar właśnie z Tinker's Construct robić. Czekajcie. Nie wiem, gdzieś tu książkę. Książkę. To może Nej wyświetlało. Czekajcie. Nej plugins.
Dobra, później sobie poszukam. Muszę się w ogóle dowiedzieć, jaka to modyfikacja. A nie wiem, czy ja mówiłem, z czego to jest, bo to jest gnejs, właśnie nie pokazuje się teraz, nie zobaczycie, ale ja wam mówię, to są briki gnejsowe, takie o takie. To się po prostu jak briki zwykłe robi. I tutaj mam właśnie takie zejście zrobiłem sobie, bo znalazłem coś takiego. I to jest całe złoże tego gnejsu. No gdzie tutaj wszędzie był gnejs, to wszystko było pełne gnejsu i ja to musiałem wykopać. No nie musiałem, bo mogłem zrobić dom z dirtu, ale to bez sensu. Takie bezsensowne trochę. No więc ja myślę, że teraz zrobię... Czekajcie, mam jakieś drewno, które da się też... Mam chyba to brzozę, czy co to tam mam. Myślę, że to się przerobi. Potrzebuję zaledwie trochę. No, dwa. I bramy. A jak się robiło bramę? Chyba tak. I tak, tak. Dobra, możemy iść. A nie, nie możemy. O, lag był. Hello? O, hello. Dzień dobry. A, combo. O, patrzcie, nawet pisze critical teraz. A, ty dziadu mały. O kurde, za dużo tego. A patrzcie, nam wypadło. Jej. A, się buguje. Ale mamy głowę zombiaka. Yeah. Piękna głowa. No, ale super. Ale to zawsze. No chyba nie rozwalą mi. Ała. Trochę boli. Nie mam innego jedzenia? Mam tu. To szkoda mi przepaść. Nie wiem, że mam masę żarcia. Bo dużo krów tu dobiłem, bo od tego było masakra. Widzicie, mam aż 30 skóry. Jestem ślepy i nie widzę, tak? Nie, jedną mam tylko... Nie, chyba miałem gdzieś tu. Tak, cały mam. Dobra. Tak, i 8. Dobra. To niepotrzebne rzeczy schowamy. Jakieś tu, jakieś to, tam tak. Nie wiem, co to właściwie. I no i tyle. Dobra, to zjedzmy. Wiecie co, ja może zrobię po prostu... Ała. Ja zrobię po prostu cięcie, zrobię tu jakąś piwnicę, jakieś zejście, cokolwiek. I po prostu... Gdzie by tu zejście zrobić? Czekajcie, gdzieś jest opa. Drzwi znaczy. Tu gdzieś to fajnie sobie.
Będzie najlepsze. A więc ja sobie tutaj takie wejście zrobię. Podwójne chyba myślę najlepiej. Albo poczwórne. A podwójne tak krzywo będzie tutaj. No to nie wiem. Nie, to to poczwórne. Nie będziemy żałować. Tu jakieś schody dam na pewno, jakieś dziadostwo inne takie, nie wiem. Ale to się widzę pewnie wejdzie co. I ja to zrobię. Jak będzie dzień, to wyruszymy na akcję, na misję. O, na misję. Okej, dobra. Mamy takie oto pomieszczonko. Nie jest zbyt jakieś piękne. Ten węgiel trzeba też wykopać, ale tak na szybko zrobiłem tylko. I mamy dzień, więc trzeba by się zająć już tym zaprowadzaniem tych zwierzątek. Tak, wyjdźmy sobie stąd. Tu postawmy płotki. Okej. Narzędzia mi się popsuły, musiałem dorobić kilowi mieczyk i też trochę zajęło. Znaczy, no nie zajęło, ale musiałem dorobić w każdym razie. I tak, bramka będzie tutaj, gdzieś tutaj. Tak, tu będzie bramka. Idealnie. Ty tam siedź. Teraz potrzebuję tego. I zapraszam, zapraszam. Nie potrzebuję jakoś masakrycznie dużo tych krów. Jeszcze chodź ty. Halo? Widzisz mnie? O, no, obróć się do mnie najlepiej. No już. Przeszło ci głupia krowa? No, dobra, też. Mamy 5 krów. Tam jest niby szósta. Dobra, no to wszyscy. Wszystkie. Będzie 6 krów. I tyle starczy. Dobra. Tak, spokojnie. Wchodzimy, wchodzimy. Pojedynczo. Ach, głupie krowy. Nie wiem, zniszczyć coś, czy one wejdą jakoś, a dobra. Już te weszły. No. Chodźcie, wy głupie krowy, matka, naprawdę. Zero, zero myślenia, nie wiem. Teraz wy. Te głupie krowy. Chodź tu. Jesteś bez mózga. Łazisz? A? No potem. Chodźcie tu. Już. No i ona teraz nie wejdzie. No patrzcie, bo akurat uparła się, że tu. Tak, to jest głupie zwierzę. Czekaj, chodź tu krowo, bo cię zbloczyłaś. O, i teraz powrót. No, dobra, wszystkie są.
No i widzicie, udało się. Całe szczęście. O, chciałem, że mi to zajmie, nie wiem, lata. I teraz tak, mamy już 15 minut odcinka i jeszcze coś zdążę na pewno zrobić. Nie wiem, chyba zaczniemy normalnie to robić. Czyli crafting i pattern. A jak robić pattern? Aha, dobra. Czyli na początek robimy patterny. O, deski i patyki. O, trochę patyków. I to było jakoś tak, nie wiem, zrobię tego więcej. Dobra. I teraz craftinga trzeba walnąć. Tak, tak i jest. Tool station. Nie wiem, czy od tego powinienem zacząć, ale chyba tak. Czekajcie, co my tu jeszcze mamy? Ja w ogóle książkę powinnam. O, widzicie, mamy Materials and You. Następna książka. Ale ja powinienem mieć jeszcze jedną książkę. Tak jest. Tak właśnie książkę. Dobra. I tu jest pokazane, co trzeba zrobić na początek, dobrze. Nie, najpierw stencil table. I później z klocka drewna. Dobra, więc tak. Jedno to było takie. Drugie to było ze skrzynki. A ostatnie to było z klocka. A, będzie takie. No to no może być. Nie mam wyboru, mam tutaj drewno, więc będzie takie. I teraz po kolei. Jak to jest? Tool Station mamy, Tool Forces, ulepszenie Tool Station to nie potrzebujemy na razie, to nie wiem co to. To mam też takie ory, też będziemy musieli zasadzić. To na razie nas nie interesuje, to jakiś patyk jest, nie wiem, krzyże. Nie, w każdym razie to będzie do pieca już. Najważniejsze mamy, czyli tak. Skrzynka będzie w rogu. Od tego będzie tak. Part builder chyba tu. Nie, to chyba nie tu. Czekajcie, stencil table tu. Tak, tylko jeszcze to zamienimy zamiast ten. To pójdzie tu. A ten pójdzie tutaj. O. Teraz trochę lepiej. I jeszcze tool station. O, no i gotowe. Pierwsze zrobione i teraz musimy tak, zrobić sobie patterny. Znowu mam mało drewna, dlatego trzeba będzie zrobić ten harvester i tak dalej. Dobra, przeróbmy całe. Przeróbmy na parę patyczków.
A, idealnie. No i bez sensu. Dobra. Tak samo jeden zostawiamy i robimy tak. Zrobimy sobie to najważniejsze. Pattern. Wkładamy sobie tutaj i robimy. A teraz tylko muszę sobie przypomnieć, jakie były tutaj. Na pewno na jakiś kilof. To jest tak, tak i taki patyk, dobra. Czyli to raczej nie, to na pewno. Dalej. Łopata na razie nie, siekierka nie. To jest mieczyk, to tak. Też od mieczyka. Tego nie wiem dokładnie. To na pewno tu binding. Tutaj to nie wiem, co to. Knife to nie. Chisel. Pouch rod, duży jakiś ten. To też niepotrzebne. To też. To nie wiem, do czego to jest. A, do siekierki to nie, nie. Ja jeszcze potrzebuję patyka właściwie, tak, tool rod. A tool rod chyba to jest to. I myślę, że to na razie starczy. I te wrzucamy sobie tutaj. I teraz tak. Ja bym chciała na początku zrobić kilofa. I tak, może z kamienia. Nie, z tego nie można oczywiście. Mamy cobblestone i mamy stone pickaxe head. I to już będziemy mieli pierwszą część. Nie wiem, czy to wypada. Nie, jest cały czas. Teraz musimy zrobić sobie to. Też zrobimy z kamienia. I jeszcze dostajemy taki stone shard, bo to jest... No, to jest za małe i tego trochę tam kobla zostaje na takie coś. Damy już następne. Chyba to było to, jak się nie mylę. Teraz nie wiem, czy dobrze to wziąłem. No bo to zwykły patyk, z tego co wiem, nie może być takim. A, może być, widzicie? Ale nie, ja zrobię sobie też patyk z kamienia, żeby było coś lepszego, nowszego. Dlatego dajemy sobie, chyba to było to. Kamienia nie mam, ale shardem powinno dać radę zrobić. Widzicie? I mamy. Ten shard jest właśnie użyteczny też, a to wrzucamy do skrzyneczki. I tak, teraz główka. No i widzicie, mamy cały kamienny pickaxe. I to jest Stonebound. Widzicie, mamy jakiś achievement. I teraz, o, nie zobaczyłem. A widzicie, mamy durability, mining speed, no nie jest taki zły. I może kopać iron, czyli jest na... Znaczy no, jest na poziomie żelaznym, chyba tak, o to chodzi. I mamy trzy ulepszenia, ale ulepszenia to w ogóle... To się ulepsza czymś innym. Lapis, może być redstone. Myślę, że ta książka na razie niepotrzebna będzie. I teraz tutaj, widzicie, tu mamy ogólnie.
Co trzeba mieć na jakie narzędzie i tych narzędzi mamy, nawet patelnie mamy i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo tego sporo. I tutaj mamy o materiałach wszystkim, co ile daje. Że flint daje tyle, durability i tak dalej, i tak dalej. No i widzicie, na przykład bardzo już fajny jest kość, bo ma 200. Tutaj już alumite 550, to też sporo. No tutaj blue slime, no to jest chyba najlepszy, bo 1200 plus handle modifier to jest coś takiego, że to jest ta liczba i jakby ona jest mnożona przez to. Czyli jak jest handle modifier 2, to wtedy jest dwa razy więcej, czyli 2400 to jest wytrzymałość tego. Jak tu mamy półtora, to półtora większe od tego, czyli 750. Jak na przykład tu mamy 1,3, to widzicie takie jakieś już są już liczby, to już takie obliczenie. I tu mamy 0,8 na przykład, widzicie, czyli jak zrobimy sobie z obsydianu, to będzie słabsze niż tutaj, czyli obsydian odejmuje ten handle modifier. No to jest raczej złe. Tutaj też mamy Reinforce, co to tam robi, atak, jakiś tam mining level, widzicie. Mining speed, tu już obsydian ma za to siódemkę. No i tak mamy takie różne rzeczy. Tutaj mamy jak zrobić slime'owy krystal. Z papiera jest ogólnie no słaby i ma ten strasznie słabą wytrzymałość, ale za to ma modifier jeden więcej, więc warto czasami zrobić sobie tak jedną część z papieru. Tu mamy już takie droższe rzeczy. Jakiś w ogóle pig iron to nie, to chyba sztabka jest, ale nie jestem pewien. I tu mamy jak ulepszać. Jak widzicie, dajemy diamont, to daje nam 500 dodatkowego wytrzymałości narzędzia. Emerald nam o 50% daje wytrzymałości narzędzia dodatkowej. Redstone zwiększa szybkość kopania. Możemy dać albo takie bloki, albo takie. Znaczy, albo redstone zwykły, albo bloki. Bloki to szybciej wtedy idzie. Tutaj mamy auto repair, czyli że się nam reperuje. No bardzo wolno, ale się reperuje. I to będzie później pokazane, jak zrobić te takie rzeczy. Tutaj znowu mamy, że to automatycznie przepala. Czyli, że jak wykopiemy żelazo, to od razu sztabkę dostaniemy. Albo chyba tak samo jest z stone'em, że stone od razu dostajemy, a nie kobla. I to widzicie, jak to zrobić. A takie, no nie na początek gry na pewno. Chyba że znajdziemy spawner. Albo jakoś inaczej te bloki. Tutaj lapis jest bardzo fajny, bo daje szczęście lucky i czyli to jest po prostu fortunka taka jakby, o.
To nam daje sharpness quartz. To nam daje, że podpalamy. Ale to ten proszek taki. Kość nam daje, że jakby zabieramy życie, tak? Że jak za każde uderzenie leczy nas to. Że leczy jedno serduszko chyba na jedną kość. Im więcej kości dam, tym więcej będzie leczyć, więc to jest spoko. Znowu to jest takie już nowe rzeczy są. Tego nie za bardzo wiem, o co chodzi. Że pozwala blokom, nie wiem, co znaczy direct. No nie wiem, co możecie sobie przetłumaczyć sami tam. To jak zrobić to. Tutaj mamy następne ulepszenie tego, to w ogóle nie... Aha, to po prostu Reinforced daje ulepszenie. Daje knockback, czyli odrzut. No, tak śmiesznie wygląda piston. Tutaj też tam mamy jakieś, że chyba, nie wiem, przyciąga moby, czy odpycha, coś takiego. No dużo tego jest, widzicie? I to jest dodatkowy damage do pająków. 1, 2, 3 serduszka za level. Tu znowu też w ogóle nowe jakieś nowości są. To jest dodatkowy damage dla nieżywych, tak? Chyba chodzi o szkielety. I zombie chyba też. Tak to robić. Tu znowu mamy elektryczność, więc to współpracuje z Industrial Craftem. To coś tam pozwala ładować chyba na elektryczność i tak dalej. Tutaj mamy już takie różne ulepszenia. To nam daje jedno ulepszenie więcej. I tak samo to nam daje jedno ulepszenie więcej. Czyli jeżeli damy diament plus blok złota, to mamy właśnie jedno ulepszenie więcej, czyli możemy ogólnie mieć sporo tych ulepszeń. No bo mamy ich też sporo, tak? I zdaje mi się, że to będzie na tyle. Czekajcie, czy to rzeczywiście na tyle wytrzymałości, to chyba tu się da sprawdzić. Tak, 65, no więc to nie jest zbyt dużo, co prawda. Mieczyk możemy zrobić. Akurat mam na mieczyk. To może zrobimy też. Nie wiem, wiecie co, zróbmy szybko z papieru i ja kończę już odcinek, bo już mamy sporo, sporo czasu. Dużo wam wyjaśniłem. Znaczy no może nie bardzo dużo, ale sporo. I teraz tak, zróbmy sobie z papieru. Narzędzie z papieru. Takie no słabe, ale nie tak się robiło papier tutaj. A i to ma taką właściwość ten stolik, że on zapisuje. Widzicie, jak teraz ten, to i kliknę na niego, to on ma to cały czas. Czyli, że nie wypadają z tego rzeczy, jak wyjdziemy. Takie małe ulepszonko. To niech będzie na razie i teraz tak.
Zróbmy sobie to z papieru. Gdzie to będzie base durability 30, ale no to mamy 0,3, więc o wiele mniej, będzie 9 chyba. I teraz musimy zrobić sobie jeszcze mieczyk. Mieczyk zrobimy... Czekajcie, bo nie mam kobla. Się robi kobla z tych bloków takich innych. O, i tu mamy już 131, ale... A widzicie, dlatego mamy tak mało, bo jest ten handle modifier. Nie wiem, czy z drewna nie będzie lepszy nawet. No. Dobra, dajmy jednak z tego. Dajmy sobie z tego i jeszcze zostało nam to. Ale to zróbmy sobie zwykłego patyka. Teraz bardzo fajnie możemy sobie to połączyć wszystko, robić własne jakieś tam kombinacje. Tak. I widzicie, taki nam mieczyk dziwny wyszedł, ale no, jest spoko. Widzicie, mamy atakuje za 2,5 serduszka, co no nie jest bardzo dużo, ale nie jest tak też tragicznie. Mamy za to jeden modifier remaining, no i durability takie mamy. A to pokazuje, za ile atakuje? Zobaczymy. Nie, bo to już w ogóle jest inny mieczyk. No i tu mogę dać sobie, wiadomo, jakiś tam kwarc, jakbym coś takiego miał, to bym mógł sobie dodać, by był miecz miał większy sharpness. No i już. I tyle, jeśli chodzi o to, możemy różne kombinacje robić. Ja tylko sobie jeszcze to pozbieram i w następnym odcinku chyba zrobimy jakieś maszyny, które podwoją mi ory. Jeszcze miałem zrobić jedną maszynę w tym odcinku, ale chyba sobie ją odpuszczę. Wiecie, później zrobię po prostu i wam powiem, co ta maszyna robi i tak dalej. A więc żegnam się z wami, dzięki za oglądanie. Zapraszam na następne odcinki, możecie pisać, co mam robić, jakieś, nie wiem, jaki mod, czy tam coś takiego. No i cześć. Bum.